Cześć Wam wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś udamy się na krótki, bo niespełna 30-minutowy spacer. Oczywiście materiał wideo i foto, który przygotowałem, jest krótszy niż 30 minut. Tak samo mam nadzieję, że moje dzisiejsze gadanie będzie krótsze niż 30 minut, ale na pewno krótsze niż ostatnio, bo daliście mi jasno do zrozumienia po ostatnim odcinku, że wolicie oglądać fotografię niż słuchać, jak gadam. Ja oczywiście nie zamierzam przestawać gadać, bo jest to dla mnie ważne, żeby się oswajać z kamerą, ale również ważne dlatego, że chcę Was wprowadzać jakby w kontekst takiego mojego spaceru i wprowadzać Was w to, jak ja taki spacer właśnie sobie odbywam. Dziś wyruszymy spod hotelu Dana i pójdziemy w stronę Ronda Giedroycia. Następnie wejdziemy ulicą Piotra Skargi na Jasne Błonia, gdzie napijemy się pysznej kawy ze szczecińskiej palarni. Napijemy się jej w Cafe Rower i to był tak naprawdę główny powód mojego wyjścia z domu właśnie na ten spacer, żeby odkleić się na chwilę od komputera, od pracy i pooddychać świeżym powietrzem, zwłaszcza jak zobaczyłem, że miasto zalane jest słońcem. Po kawie, przy której spotkamy bardzo ciekawą postać, ale to zobaczycie w wideo, ruszymy w stronę Urzędu Miasta, następnie WZDZ-u, zejdziemy w kierunku pływalni i wylądujemy z powrotem przy hotelu Dana. Bardzo krótki spacer, ale mam nadzieję, że również owocny. Zachęcam Was do eksplorowania właśnie swoich najbliższych przestrzeni i obserwowania ich na nowo. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was do obejrzenia tego materiału fotograficzno-wideograficznego, jeśli można tak powiedzieć. Zapraszam.
Trąbka, słońce, błoto. Odwilż, wiosna idzie. Wyjdź, zobacz miasto. Zapraszam.